Co należy opanować, aby mieć wyniki w inwestowaniu, aby osiągać ponadprzeciętne stopy zwrotu? Dzisiaj z tego wideo dokładnie się tego wszystkiego dowiesz, dlatego warto, żebyś mnie dalej słuchał. Oglądając to wideo do końca, będziesz hen, hen daleko przed większością inwestorów, którzy albo chcą zacząć inwestować, albo inwestują już i nie mają żadnych wyników, bo większość tych osób, podejrzewam, że 88%, nawet nie zdaje sobie sprawy, czego tak naprawdę muszą się nauczyć, żeby takie wyniki mieć. Ok, no to idziemy, żeby nie przedłużać. Dzień dobry, nazywam się Robert Smug, na co dzień zajmuję się inwestowaniem moją autorską strategią Market Trend Follower. Wiedz, że słuchasz osoby, która wie, o czym mówi, regularnie publikuje swoje wyniki, gdzie pokazuje właśnie te ponadprzeciętne stopy zwrotu. Też wiedz, że samo inwestowanie bez wiedzy i doświadczenia jest zajęciem ryzykownym. Także jeżeli myślisz, że po prostu ty się tym zajmiesz, albo już jakiś czas inwestujesz i nie masz generalnie wyników, no to prawdopodobnie gdzieś tutaj coś nie tak jest z twoją edukacją. Dlatego oglądając ten film, no myślę, że tutaj wielu rzeczy teraz się dowiesz i wiele rzeczy tutaj ci się tutaj rozjaśni. Dobra, no to już nie przedłużając, zaczynamy. Zacznę od pierwszej bardzo ważnej rzeczy, którą każda osoba, która chce aktywnie inwestować, musi posiadać na rynku. No oczywiście z tą rzeczą wiążą się kolejne rzeczy, dlatego też, jak mówię, warto, żebyś mnie słuchał, bo tu nie ma też dróg na skróty. Pierwsza bardzo ważna rzecz. Musisz mieć działającą strategię inwestycyjną. No tu nie ma tutaj od tego jakiegoś odskoku. Musisz taką strategię mieć, tak? Strategia dokładnie ci będzie mówiła, co kupować, kiedy kupować, kiedy to sprzedawać, tak? Będzie ci mówiła, co jest dobrą okazją, a co jest słabą okazją. Będzie ci mówiła, tak, interesuj się tym instrumentem, bo on ma potencjał na duże zyski dla ciebie. W ogóle nie interesuj się tym instrumentem, bo to jest strata czasu i prawdopodobnie też strata twoich pieniędzy. Prosta rzecz, tak? Trzeba mieć strategię, która działa. Przy okazji, jeżeli jeszcze nie byłeś na moim webinarze, to zapisz się teraz na niego. Jest to taka konieczność, bo ja tam właśnie na tym webinarze opowiadam o mojej działającej strategii inwestycyjnej. Dokładnie pokazuję, jak ona wygląda. Już uczestnicząc w tym webinarze, dokładnie będziesz wiedział, w jaki sposób ty musisz inwestować, żeby mieć wyniki. Druga kolejna bardzo ważna rzecz, o której nie zdaje sobie sprawy wielu inwestorów, zwłaszcza takie osoby, które myślą, że przeczytają dwie książki, zobaczą dwa filmy na YouTubie i już będą wszystko potrafiły, z dnia na dzień staną się na przykład osobami bardzo dobrze zarabiającymi dzięki inwestowaniu. Błąd. Jak już poznasz strategię, która działa, no musisz się wdrożyć, tak? Musisz się nią nauczyć posługiwać. To też jest problem wielu szkoleń, wielu książek na temat inwestowania, że one nie mówią, jak dalej się wdrożyć. Ja sam tak miałem na początku swojej kariery inwestycyjnej. Jeździłem na jakieś szkolenia, coś się tam dowiedziałem, wracałem do domu i dupa blada. Za bardzo później nie wiedziałem, co mam dalej robić. No coś tam kombinowałem, ale wracały jakieś stare nawyki. No i tych wyników nie miałem, tak? Ja każdemu uczestnikowi moich warsztatów, który zaczyna u mnie warsztaty, nagrałem specjalnie taki kurs, w którym mówię krok po kroku, co trzeba zrobić, żeby się wdrożyć. I ty też musisz się wdrożyć do tego inwestowania. Musisz zyskać jakieś inwestowanie. Potrzebujesz na to od kilku tygodni do około 3 miesięcy. To jest takie według mnie minimum. I dopiero po tym okresie wdrożenia, jak już masz strategię, która działa, o której ci mówiłem w pierwszym punkcie, i się wdrożysz, no to jest bardzo duża szansa, nawet bym powiedział szansa tutaj, która równa jest pewności, że ty także z biegiem czasu będziesz zarabiał coraz większe pieniądze, jeżeli posługujesz się strategią, która działa, czyli na przykład taką jak moja. Kolejny bardzo ważny punkt, który wynika też z punktu pierwszego i on ma też bardzo duży wpływ na punkt czwarty, o którym też Ci za chwileczkę powiem. Musisz nauczyć się perfekcyjnie zarządzać kapitałem. Perfekcyjne zarządzanie kapitałem to jest klucz przede wszystkim do wysokich zysków w inwestowaniu. I druga rzecz, jeżeli ktoś boi się inwestować, perfekcyjne zarządzanie kapitałem będzie cię chroniło przed jakimiś większymi obsunięciami kapitału. Samo inwestowanie aktywne, takie jak ja uprawiam, jest bardzo bezpiecznym zajęciem. Ono jest tak samo bezpieczne jak każdy inny rodzaj inwestowania. Dlaczego? Bo ja wiem, co robię. Ja dokładnie na przykład w momencie otwierania pozycji dokładnie wiem, ile stracę pieniędzy na tej pozycji, jeżeli coś by poszło nie tak. Co robi większość osób? Większość gra na odwrót. W ogóle nie ma pojęcia o tym, na jaką stratę się wystawia. Nie liczy się w ogóle z takim czymś jak strata, patrzy tylko na zyski. Nieważne, czy to są inwestorzy jacyś długoterminowi, pasywni, inwestujący w ETF-y, w akcje, czy jacyś tacy krótkoterminowi gdzieś tam, którzy jakimś day tradingiem i scalpingiem się zajmują. Oni wszyscy popełniają ten sam błąd. Nie wiedzą, kiedy wyjść ze stratnej pozycji. Ja dokładnie to wiem i ty także musisz to wiedzieć. Musisz dokładnie z góry zakładać, kiedy opuścisz stratną pozycję i z drugiej strony musisz wiedzieć, jak na przykład z każdej kwoty kapitału jesteś w stanie dojść do dużych pieniędzy. O tym wszystko mówi zarządzanie kapitałem. Dlatego je nazywam perfekcyjne, bo bez tego punktu nie ma mowy o wysokich zyskach i nie ma mowy też przed tutaj ochroną, przed jakimiś stratami. I czwarty punkt, który także wynika tak naprawdę z tych wszystkich pozostałych punktów, to jest odpowiednie zarządzanie sobą. Tak zwana psychologia inwestowania, niektórzy to nazywają. Jeżeli mamy strategię, która działa, potrafimy zarządzać kapitałem, to my jedyną rzeczą, na jaką dalej musimy zwracać uwagę, to jest motywowanie siebie i patrzenie na to, co my musimy osiągnąć. Tutaj też nie ma jakichś tutaj magicznych rozwiązań. To motywowanie polega na tym, że ja cały czas się zastanawiam, ile ja chcę pieniędzy w najbliższym czasie zarobić i myślę, w jaki sposób i na czym te pieniądze mogę zarobić.
To odpowiednie zarządzanie sobą polega na tym, że ja na przykład mając do wyboru instrument A i B, zanim otworzę pozycję, zastanawiam się, tak, który z tych instrumentów da mi zarobić większe pieniądze. I czasami wolę chwileczkę na przykład poczekać na to, żeby taką pozycję otworzyć, niż pchać się na instrument, który może mi dać stratę albo zysk, potencjał zysku jest tam na nim raczej ograniczony i lepiej po prostu sobie gdzieś tam go z boku zostawić. Jeżeli mam jakieś obsunięcie kapitału, no to jak ja podchodzę, tak? Włączam swój plan awaryjny związany z zarządzaniem kapitałem i go stosuję. I nawet jak widzę, że może jest potencjał do tego, żeby więcej na jakimś instrumencie zarobić, to ja przede wszystkim skupiam się na tym, żeby na początku gdzieś odrobić stratę, która się pojawiła. Tak? I to świetnie działa. Tak? Zyski zawsze będą mi rosły, jeżeli ja będę odpowiednio zarządzał na przykład jakimiś obsunięciami kapitału. Większość osób tego nie rozumie, nie robi. Tak? Jest to też dość proste. Jeżeli ktoś się boi, że teraz jest to mega skomplikowane, no tyle rzeczy muszę opanować. Wierz mi, nie jest to dużo rzeczy do opanowania. Takie osoby, które zaczynają, są początkujące, może dla Was to jest dużo, dlatego jeszcze raz serdecznie zapraszam i na ten mój webinar, i na moje warsztaty. Ja tam dokładnie wszystko tłumaczę. Jest jeszcze czwarta w sumie taka, albo druga droga. Jeżeli nie chcecie się uczyć inwestować, nie masz na to czasu, to też możesz śledzić osoby, takie jak na przykład ja, i widzieć, kiedy one otwierają pozycje, jak one ten kapitał tutaj pomnażają, jak budują swoje zyski. Ja mam taką usługę na przykład śledzenia portfela właśnie dla takich osób, którym się nie chce uczyć tego wszystkiego, albo nie mają czasu, albo są niecierpliwe. Mogą wykupić dostęp do mojego portfela i śledzić, tak ja inwestuję i sobie w ogóle wtedy całkowicie drogę skracają. Co myślisz o tych punktach? Napisz mi teraz w komentarzu. Zostaw jeszcze raz suba, jeżeli chciałbyś więcej takich filmów tutaj oglądać w przyszłości, a na pewno będzie. I także serdecznie zapraszam do komentowania tutaj. Co ty o tym myślisz, o takich krokach? Czy te kroki już podejmujesz? Jak długo, napisz mi też, inwestujesz i czy masz rezultaty? Nie ma się co wstydzić, jeżeli ktoś zaczyna albo nie ma rezultatów. Ja przez pierwsze kilka swoich lat nie miałem żadnych rezultatów w inwestowaniu. Dopiero jak zrozumiałem pewne rzeczy i zacząłem słuchać osób takich, jakich ja jestem w tej chwili, czyli takich, które potrafiły zarabiać, także zacząłem zarabiać. Pozdrawiam i do usłyszenia, Robert.